Badania te mają na celu wykrycie i objęcie opieką lekarską, podkreślam, całych rodzin, w których występują nowotwory. Unikatowe w skali światowej populacyjno-przesiewowe badania genetyczne pozwalają wykryć zagrożenie nowotworowe, w szczególności raka piersi, raka jajnika i raka jelita grubego wśród mieszkańców naszego powiatu na kilka lub kilkanaście lat przed pojawieniem się objawów klinicznych, zwiększając przez to szanse całkowitego wyleczenia lub zapobiegnięcia ich wystąpieniu. Pierwszym krokiem kwalifikacji do takich badań jest wypełnienie ankiety. Na podstawie ankiety z danymi rodowodowo-klinicznymi, opisującym, w których opisane jest wystąpienie nowotworów złośliwych wśród krewnych pierwszego i drugiego stopnia, lekarz specjalista typuje i zaprasza osoby na onkologiczną konsultację genetyczną z pobraniem krwi do badań molekularnych, tak zwanych testów genetycznych. W naszym powiecie z takich konsultacji skorzystało już około dwóch i pół tysiąca osób. Korzystając z tego, że są tutaj nasze lokalne media, pragnę gorąco zaapelować do mieszkańców naszego powiatu. Proszę Państwa, badania genetyczne to nie wyrok, lecz dobry początek mądrego życia. Jeżeli ktoś z Was lub Waszych najbliższych chorował na raka, skorzystajcie z tych badań. Po pierwsze, macie je na miejscu, nie tracicie czasu na dojazd do większych miast czy większych ośrodków. Po drugie, macie je na, za darmo i po trzecie, najważniejsze, możecie zyskać bardzo dużo. Bezcenną wartość, którą jest z pewnością wasze życie. Dziękuję ślicznie.